Stary jest dzisiaj bezbłędny, zobaczymy, co dzisiaj wymyśli.
Stary rzeźba rzymska.
Powinien się rozebrać.
Ej, no czemu mnie nagrywacie? Sposzyłem się. Dzień dobry widzowie, witamy was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczynamy od śniadania. Nie powiem gdzie, bo tylko Kinga nie wie gdzie idziemy, ale...
Tylko mi nie powiem. Ale Kinga będzie zadowolona.
Ciekawostka, będziemy jeść śniadanie i widzę dwa obiekty, które się zgadzają z naszym dzisiejszym tematem. Ola czaj.
Ja wiem, o co chodzi.
Ola czaj, proste.
Ja wiem, o co chodzi. My się rozumiemy, to jest, wiesz, intuicja matka-syn.
Chodźmy, jedźmy. Dojechaliśmy do kawiarni z psami, moi kochani. Tutaj biegają pieski i jemy z nimi śniadanko. Tak o, więc zapraszam serdecznie. Druga połowa drugim autem. Chyba parkuję po drugiej stronie. Ej, jaki ładny Starbucks w ogóle, pa!
Szkoda, że mamy tak mało czasu, bo ktoś się spóźnił, bo ktoś srał długo.
Ach, ten Max.
Ach, ten Paweł.
Ty, tu są te rakuny!
Ale to są brudasy, stary, dotknąłbyś tego?
No z tym masz, z tym się kąpiesz normalnie.
Ja nie będę się z tym kąpał. Nie, dobra, fajne są, co?
Zarąbiste.
No, fajne pieski, nie?
<laughs> One mają pokolorowane pieski mają.
Tam jest pudelek toy. A czemu tamten jest na różowo? Jak skacze! To jest pudelek właśnie! Ja pierdzielę. Ja takiego chcę mieć właśnie i o Jezu.
No jest kolorowy, nie?
No ale w Azji tak robią.
W Azji robią, to jest norma w Azji, że kolorują pieski.
Tak, okej.
Cześć chłopaki! Dzień dobry!
Czemu on jest kolorowy? Jaki piękny pudelek! Czy my będziemy tu jeść?
Tak!
O Boże, jakie ładne!
Dobra, chodźcie nie przez szybę, tylko chodźcie do nich, no.
Ale jazda! Mogę wziąć na kolana?
Śmierdzi nieprzyjemnie.
No śmierdzi pieskiem.
Śmierdzi kupą psa. No i sikami. Nie, ogólnie strasznie śmierdzi. Ale te psy wyglądają na zadbane, nie wyglądają na zaniedbane. To ciekawe, dlaczego tak śmierdzi. No.
Socks, thank you. Dostaliśmy skarpetki i smaczki.
Ojejciu!
Jaki wesoły!
Się przewrócił, skubany! Podgryza nas. Ale zajebiste! Jaki ten jest słodziak!
Nie krzycz! Nie krzycz, mordko!
Cześć!
Podgryza, zobacz, patrz, podgryza, podgryza.
A taki mały ze wścieklizną.
Znaczy, mi się nie podoba tylko to, że nie mają ogonów te psy. Ale może to tu tak się robi po prostu, że się psom ogony obcina.
Czy możemy go zabrać do Polski?
Ale na przykład koty też nie mają to genetycznie.
On mnie wybrał!
On cię wybrał?
On mnie wybrał, możemy go zabrać?
To jest...
Jaki słodki, stary.
On wygląda jak twój brat.
On mnie wybrał!
On ma taki sam kolor oczu jak ty, stary.
No, podobny na pewno. How much for this dog?
Zapraszam, zapraszam. Idziemy do większej ilości piesków.
O Boże.
Cześć, chłopaki. Cześć.
Już piesku.
Nie fajnie, że są kolorowe te niektóre, ale są takie...
Ten ma w ogóle różowy tyłek, to w ogóle co jest?
Ej, obiektyw.
Zobacz go.
A ten ma fioletowe uszy.
Patrz, <laughs> co jest z tym różowym tyłkiem?
On usiadł sobie na mnie tak po prostu.
A ten mnie kocha. Ja nie mogę. Jaki ty jesteś...
Tak gryzie. To tak gryzie.
Wstaję głaskać. No, jestem, jestem i przestaję. No i jestem.
Nie, on mnie kocha, on nie chce zejść, patrzcie, on sobie leży tak po prostu.
No masz. Bym ci powiedział sztuczki, ale nie mam sztuczek po balijsku. Jakie super to jest.
Cześć, misiu. Jesteś taki grzeczny, pieski są takie grzeczne tutaj. Siedzi sobie tak po prostu.
Ta działa jak zajebista ogólnie.
A, ty buziacku, ty.
Elo. Jakby węże mega spoko, nie? Fajne są węże. Ale ten jest mega spokojny, mega G. Jest bialutki, albinos. Nie wchodź mi kurwa. Ej, jak się fajnie w ogóle zaczepił tak pod pachę mi, patrz. Nie wiem, czy to widać, ale tak zaczepił mi ogon pod pachę i ja czuję, że on po prostu jest, wiesz, teraz stabilny mega, nie?
Widać.
On jakby się tak zrobił siup, locked in. I teraz może się cały ruszać i jakby to jest mega spoko.
Okej.
Ale mam ogon węża pod pachą, stary. Mega dziwnie się czuję. Idziemy do Maxa, bo Max nie wie, że mam węża ogólnie. Co tam, Maxior?
Ej, mogę też?
No kurde.
Jest węża?
Yo, piona? Piona. On jest mega zaciekawiony kamerą w ogóle, ten też.
Chcę filmowcem. Ej, to nie porysuj.
On w ogóle grzebią w kieszeniach, patrz, to pana to. Stary, ja to mam... Co ja tam mam? Telefon? Nie.
O nie, on to zaczyna jeść. Dobra,
Dawaj to ziomek. Ziomek się nam na willę chce wkraść. Wieczorem będziemy mieli gościa na willi. Dawaj klucze. Nie chcę mi oddać kluczy. Ej, stary, zobacz, mam jedzenie.
On to jebesz, to jest, on to gryzie, on to gryzie.
Dawaj. Dawaj to. Dawaj klucze.
On woli jeść klucze.
Dawaj klucze, ktoś mnie zaatakował, kurwa, dawaj klucze. Dawaj klucze.
Co, pani nie wciął w nerkach? Ej, ała!
Rocket właśnie poszedł na pływanko, ponieważ w tej kawiarni można wykupić sobie śniadanie w basenie, pływając z szopem praczem. Ogólnie powalony jest ten jakby miks wszystkiego, co można tu robić, bo tu możesz, nie wiem, hasać z pieskami, jesz śniadanie z szopem praczem w basenie, stary. Jest też ping-pong, czego tu nie ma.
Ogólnie, no przyszliśmy tu na śniadanie, więc ocena śniadania. Mamy tosta z serem i z boczkiem. Niewiele sera, niewiele boczku, no jest mocno średnie generalnie. Kinia, jak twoje pancake'i?
Zamówiłam pancake'i z lodami na słodko. Lody są spoko, ale pancake'i są jak przygotowane z takich gotowców. Takie twarde, specyficzne, albo trochę też niedorobione, ciężko stwierdzić. Na pewno nie są dobrze usmażone, ale jestem głodna.
Ja na swoje jeszcze czekam. Nie dostałem swojego ryżu z jajkiem. We'll see. Ale jazda w ogóle, że w tej samej cenie masz do wyboru dosłownie stary tosta albo big breakfast, gdzie masz ogólnie wszystko, nie? I tam baked beans, tosty, jajka, warzywa, pomidorki.
Wiecie w ogóle, jaki ja mam problem z restauracjami? Że jak są kiepskie restauracje albo śniadaniownie, to jest jeden sposób, żeby mieli więcej klientów. Róbcie dobre jedzenie. To jest wszystko. A naprawdę restauracje i w Polsce, i za granicą mają tak, że o, róbmy słabe jedzenie po niskich cenach, i będzie git. Wystarczy robić dobre żarcie w nawet droższych cenach, nie?
No mocno średnie, jak twoje, Alex?
Jeszcze nie próbowałem live test, bo dostałem dosłownie przed sekundą. Ryż fajny, ale ryż tu mają mega fajny. Wszędzie. Bo tu jest pełno ryżu. Więc ogólnie git, no ale śniadanko, no nie wiem. No spoko jest, no 6 na 10.
A widzowie, co do miejsca, w którym jesteśmy. Opinie są 4,7 na ileś tam set opinii, ale opinie, jak wystawisz dobrą opinię, to dostajesz lody za darmo, więc wiele to wyjaśnia. No powiem wam tak, czy te pieski miały super warunki? No nie miały, nie oszukujmy się. Było też widać, że ci pracownicy średnio do tych psów podchodzą. Znaczy niektórzy, bo na przykład było okienko i myli te pieski i widać było, że pieski były szczęśliwe, ale na przykład ten pan, który był z nami w środku, no tak dość specyficznie podchodził do tych psów. Ale uważam, że i tak one mają dużo lepsze warunki niż przeciętny pies tutaj na ulicy. No po prostu tu inaczej podchodzą do psów i tyle, nie? Fajnie, że mogły od nas dostać dużo miłości.
Widać było, że potrzebowały tej miłości, bo były bardzo głodne
Tak.
Strasznie się cieszyły, strasznie.
tego.
Więc przyszliśmy dać pieskom miłość i to było najważniejsze. Nie zmienimy tego, że to jest, bo jest.
Możemy chociaż trochę pomóc dla pieska.
Możemy pomóc pieskom.
Przytulaskiem.
Tak. Nakarmiliśmy je, przytuliliśmy i tyle. Aż tak źle nie miały, ale nie miały też najlepiej.
Nie, nie ma co mówić, no nie miało jakoś mega, mega fajnie.
Pamiętajmy też, że to jest inna kultura. Tutaj nie jest tak rozwinięte posiadanie zwierzaka w domu jak u nas na przykład, nie?
No bo mają Tak, mają inne podejście po prostu do psów. No i takie są realia. A teraz, moi kochani, wraz z Aleksem i z Tomkiem jedziemy na rafting.
Moje wody,
Ja lubię sporty ekstremalne, dopóki nie dotyczy to żab i skoków z wysokości.
Że dopóki nie spadnę do wody, to będę happy, jak najbardziej. Będę się cieszył, będę się bawił, ale jak padnę, to będę panikował jak cholera.
Ja słyszałem, że przewodnik, który tam pływa razem z nami, jest w stanie, czasami to robią, specjalnie wrzucić nas do wody. Albo przechylić
Nie, nie, nie.
Serio mówisz?
ponton. Tak słyszałem, no. Że oni jakby, wiesz, żeby był większy fun, to stwierdzają, dobra, teraz ich wywalimy, wywrócimy.
Nie, to się boję, nie.
Będzie ciekawie. Dojechaliśmy już na atrakcję, mamy dobrego pana. Tu proszę bardzo, jest nasz pan.
What's your name?
What's your name?
Oka.
Oka?
Yes.
Okej, Oka!
Oka.
Oka jest oki, no i
Oka!
Ogólnie oni mają coś takiego, że oni się przedstawiają, ty mówisz jakieś randomowe słowo i oni są tak, tak, to jest to.
jest git, nie?
I potem mówisz do nich tak cały czas.
No.
I oni są jest.
O, yes, small head, small head.
Oh, handsome boy.
Mały łeb.
Handsome boy, jesteś handsome.
Nie wiem.
Oh, big.
I need a big one.
Big, yeah, I'm big boy.
Yeah.
Yeah, I need big bad boy, big bad boy.
Wow. Oh, the big, big anaconda.
Big anaconda, yeah. <laughs> Patrzcie, patrzcie, jak jedziemy.
O kurde, zajebiście.
Oluj furę zjebaną.
Ja coś czuję, że z tym panem będzie ciekawa przygoda.
Just be careful you bring something like GoPro, phone, everything, yeah. Maybe loose, broken, everything not couple guarantee.
Okej.
Of course, yeah, we know.
Okay?
Ja się teraz zacząłem stresować tak szczerze, nie?
Trochę tak, bo powiedział, że no słuchaj, no nie jest zbyt bezpiecznie, nie? Chowasz ten sprzęt i wyciągasz, jak ci powiem.
No. Ogólnie patrzcie, gdzie my idziemy. Totalną dżunglę. A nasz przewodnik to w ogóle nie patrzy za nami. To już jest tam daleko. Ciekawy experience. Wow. You are strong. To jest chyba nasza łódka, wiecie, ona była trochę podziurawiona. Szczerze, jesteśmy w totalnej dżungli, nie? A Tomek na boso, bo klapków nie wziął.
No bo k***a śpieszyłem się.
<laughs> Jaki zdenerwowany.
Ja zawracam.
<laughs> Tak. Czy to jest bezpieczne? Wątpię. Czy to jest przyjemne? Wątpię. Czy będzie super? Też wątpię. Widać rzekę, a tu słuchajcie, pani idzie z pontonem, nie? To jest niesamowite. Mi się nogi całe trzęsą już.
No.
No i ta rzeka zapierdziela, nie?
To jest mega szybka rzeka, stary.
A podejrzewam, że to jest pikuś.
Ile kamieni w środku.
No, ile kamieni jest.
Ile kamieni. Będzie trzeba uważać też.
Okay, welcome to Graha Rafting and also Ayung. The name Oka. And then long ship and then 10 kilometers.
Oka.
And then take time maybe 1.5, maybe 2 hours on the river. And then you rest, maybe you take a picture.
10 kilometrów, 2 godziny, serio 2 godziny.
Maybe if because
No ogólnie musimy siedzieć na krawędziach, nie? To jest tak niebezpieczne. Pan powiedział, że jest duża szansa, żeby się wywalić, wtedy robimy tak.
okay. Don't swimming pool like this.
Okej.
Dangerous.
I ja pier...
Ja chcę pójść.
Okay? Any question?
Ej, szczerze jestem delikatnie zesrany.
Ja się sram bardzo.
Ja się też sram.
Czemu ziomal nas do tyłu obraca?
Czemu my płyniemy tyłem? Ale hardcore, to widzisz te kamienie?
Ja.
Zobaczyłem się jak w grze komputerowej jakiejś chorej.
Omijaj jak kangurki kao, chłopie.
Po prawej stronie? Right, left?
Ej, czekaj! Where do we go? Stone!
Na kamień, na kamień.
Kurwa mać!
<laughs> O kurde. Na bank to jest lajcik, to jest na pewno jeszcze lajcik.
To jest luz! To jest luz, nie? Kurwa mać!
Hold on, hold on.
Hold on, hold on, no.
Hold on, okej? Ja nie chcę stąd wypaść!
Ja się panikuję, stary.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, Ej, ale ogólnie jest całkiem chłodno.
Jest całkiem chłodno, ale tu jest pięknie, patrz na tą roślinność.
No. Ja nie mam czasu się na niej skupiać.
My jesteśmy teraz po prostu w rzece między dwoma ogromnymi górami, które są pięknie porośnięte roślinnością.
Nie no, fajne to ogólnie. Ogólnie zajebiste, nie?
Zajebiste.
Ej, stary, jakby to był metr wody, k***a, byłoby super!
Ale stresujące fest.
It was big drop or small drop?
Small.
Oh shit.
O kurwa.
And then we have the big there, big.
Ale it's not bad.
10 meters drop.
Będzie big.
10 meters?
Ten meter!
Yeah, sliding like this.
No! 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 No, you're joking! Joking!
Not joking.
Dobra, jest chill, tu jest pięknie. To kosztuje 100 zł, to nie może być, stary, tak, że mamy 10 metrów.
Zajebiście, no. No.
Nie ma opcji.
O kur... Przecież to są drzewa!
Uważaj na te drzewa, stary! Tamto, tamto, tamto!
<laughs>
Ja pierdolę!
Jest git! Jest git!
Zajebiście to wygląda ogólnie. Niesamowite, niesamowite doświadczenie wzrokowe. A ci tu siedzą i po co oni tu siedzą, stary? Jakie jest ich życie, nie?
Bombę!
Drony mają! Dajcie to follow na Instagram!
Mają drona?
O! O kur... O kur... O kurwa! A to było lekkie!
Wszyscy są! Wszyscy są!
O kurwa!
Kabel wystający, stary!
Tam był pręt jakiś w ogóle!
O kurwa!
Sorry, Tom. O nie! My paddle!
Zapiemy to,
Moje wiosło!
Możemy wyjebać, serio!
Nie, nie bój się, trzymam się, złapiemy go.
Stary!
O kurwa! O dawaj padami!
No spadam.
Gdzie jest padel?
To jest this my paddle? Kto go złapał?
Dżigel! Dżigel!
Digel!
Wygląda.
Wow!
Jest wyrzeźbione tutaj. O stary.
Piście.
Wow!
Co to było? Torpeda? Krokodyl.
No!
To za ziom w
Krokodyl petardu strzelił, czaj!
Co za ziom p***any!
ogóle. Petardą walnął i krokodyl, kurwa.
Forward, dawaj, dawaj, właśnie.
Padel, padel!
Padel, kurwa, na kamień padel! Tu wszędzie są te figury, nie?
No!
My cały czas płyniemy, widzowie, i cały czas są te wyrzeźbione rzeczy w skałach. To jest niesamowite.
Mówię, że jak na razie się trochę mniej stresuję niż się stresowałem na początku, ale jeszcze przed nami pewnie 30 minut jazdy jakiejś chorej, nie?
No.
O, co, shower!
<laughs> Shower, yeah!
W końcu się umyjemy!
Let's shower!
To prochy tam na górze się ścika, nie? Masakra!
A, zimna woda fest! On nas tu trzyma!
I to mnie trzyma! Skurwysyn! Nie no, ale to jest przemocne, na tych górach, nie?
Po prostu jest...
Nie zliczył, ile tu jest wodospadów.
Tak.
Wszędzie! O! Ej, ładny fest.
Forward!
Jak leci ta woda. Jaka brązowa.
Ale jak to leci jak z kibla, jak z rury jakiejś, nie?
<laughs> Wow! No.
No to pewnie jest taka góra.
To jest, wiesz, to jest Ubud. <laughs>
Zatrzymaliśmy się w takim jakby pit stopie. Niesamowite to jest, że oni tutaj schodzą na dół z produktami, tylko po to, żeby nam je sprzedać 5 razy drożej niż w sklepie. A dalej jest tanio, nie?
Panie namachają, pomachać trzeba.
Bye!
No daj, balans siano teraz machają, nie?
No, zgarnęły, kurde, 300 koła.
$1 000 000.
W sklepie byśmy zapłacili 50 tysięcy.
Zarobasy, co?
No.
Skała!
Rok, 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 rok!
O!
Wow!
O! Ej, ja siedzę na skale, stary! Ja siedzę na skale, stary!
Ej, zablokowaliśmy się, jest lipa. Nie pchaj na mnie, bo ja spadnę!
Natura ogólnie jest piękna to na Bali, nie?
No, jest pojebano.
Ja, szczerze mówiąc, myślałem, że Bali to będą plaże i plaże.
A tak samo.
Nie. Na Bali masz brzydkie plaże, stare.
Plaże i...
Ej, patrzcie, to jest niesamowite, po tym drzewie spływa woda, widzicie to?
Tak jak my. Wow, idziemy na shower kolejny.
Idziemy na shower.
Shower.
Shower!
Shower!
Plant shower!
Stary, on żyje tak od 50 lat tutaj, on zna te wszystkie rejony, to jest kurwa świetne, naprawdę. Ja pierdolę.
Pokazał tylko tak ręką.
It's really, really drop?
Yes. 10 meters drop, you sledding now. Drop, hold on. And then keep smiling.
Tak, zajebiste! Ale to jeszcze keep smiling, stary!
Ale masz chill. Don't worry, be happy, no.
Stary, słyszysz to?
Słyszę tą wodę wielką, słyszę to. Wow, dobra, to jest coś takiego. Dobra, to jest slajd, to jest slajd. Wow.
Daj to!
A widzieliście to obok?
Tak.
O!
O, stary!
Ktoś się pomylił kiedyś, ktoś musiał się pomylić, stary!
100% ktoś nie trafił, nie? Dobra, to koniec już. Ej, i my chyba serio musimy wejść do góry.
Nie, błagam.
Szczerze, zarąbiste doświadczenie. Uważam, że najlepsze, które dotychczas mieliśmy na Bali. I co ciekawe, wchodzenie po schodach z powrotem było dla mnie dużo łatwiejsze niż schodzenie w dół. No bo jestem ciężki i w dół stawy dostawały, a w górę mięśnie. I mięśnie sobie poradziły, ale stawy gorzej. No, ale było super. Ocena atrakcji?
Szczerze? Dyszka.
Dyszka, no. Mocne było.
Zajebiście, naprawdę było fajnie. Wróciłbym, naprawdę, wróciłbym.
Też bym wrócił.
Tylko, ale musiał być ten ziomek. Był cudowny, naprawdę.
10 na 10. Wow, mega fajnie, jestem pod wrażeniem wszystkiego, co tam było. Koleś, który nas oprowadzał? Opływał, zajebisty, po prostu roślinność, miejsce, wow, wow, wow.
Sztos. Jedziemy teraz coś zjeść. Zamówiliśmy pizzę do domku, stwierdziliśmy, że nie chce nam się jeść na mieście i zjemy tutaj. No ogólnie jedzenie na Bali nie jest jakieś super, chociaż ta pizza? Powiem wam, że nawet wygląda. Jedzenie w Azji ogólnie, jeżeli no lubicie azjatycką kuchnię, to jest spoko. Jak nie lubicie tak jak ja, no to macie problem i jecie właśnie takie rzeczy na przykład. No to jest naprawdę git pizza. Jest okej. Powiem nawet, że jest ponad okej. Jest naprawdę dobra.
Pychotka.
Najlepsze chyba co jedliśmy na Bali dotychczas.
Zdecydowanie.
Ojciec jest teraz na mieście, Bożenka siedzi z Maxiem, zaraz przejmę Maxa i będę z nim siedział. Zobaczymy, co później będziemy robić jeszcze. Ale raczej dzisiaj mamy już chill w domu. Widzowie, miałem 6 milionów, a zostało mi tylko 500 tysięcy. Przewaliłem w 3 dni 5,5 miliona. Czyli jakieś... Co? Ty dzisiaj wydałeś 5,5 miliona? To nieźle. To jest to jakieś 1000 złotych, bo płaciliśmy w restauracjach, za atrakcje i tak dalej, więc musimy jechać wypłacić pieniądze i stwierdziliśmy też, że idziemy na miasto wynająć sobie skutery, bo oprócz tego, że mamy auto, to fajnie było mieć skuterki. Więc idziemy ogarnąć sobie skuterki i wypłacić sianko.
Hello. Hi. We want three bikes. Three bikes. Good price.
Yes.
Normalnie podchodzimy tu, koleś ma zegar, ketę dowaloną, tutaj pierścienie stary, bransoletki, on tutaj trzepie siano, mordo, na nas.
No zarobas, zarobas.
Zobacz, no. Też git wygląda, jest węższy trochę.
No jest węższy.
Dla mnie git, no.
Spoko, no ja patrzę, jak w aucie chciałem ze mną jechać, nie?
No.
To NMAX is git. So we'll take two NMAX and one Vario.
Okay.
For week.
For 1 week?
One week.
Jest.
Okay.
All for one week. Zaraz targujemy jeszcze cenę.
<laughs> Koleś ma taki uśmiech, który ukrywa, nie? Widać to było, nie?
Tak.
Że on jest szczęśliwy, ale jest taki, o kurde, <laughs> wynajęliśmy na tydzień, stary. Nie pokazujemy szczęścia.
Negocjacje tu będą. Walizki robione.
Oh yeah.
Dapatkan akses.
Yes.
Yeah. And per you, this one, right?
Yes.
Okay.
No, no, no. This is for me and my friend. Yeah, we just take the three, yeah. Good, good, yeah.
Yeah, for three motorbike.
W Wietnamie i w Tajlandii się zdecydowanie lepiej targuje ceny.
Mhm. Tutaj oni mają swoją cenę i kurde stary, to jest ich cena, nie? A nie chcemy dwójki z przodu i koniec?
Okay, good. No, a how about 2 million? 2 million.
2 million flat.
Okay, wait, wait.
2 million is perfect. Znaczy, szczerze, ja się zawsze z nimi targuję, a później takim daję stówkę na piwku albo dwie stówki na piwku, żeby mieli, nie?
No i fajnie.
Także, ale lubię sam fakt targowania tutaj.
Dla sportu po prostu targować się, nie? Dla sportu.
2,000,100, right?
2 million 100.
Yeah.
Okej, perfect. Good. Pan od 30 minut wypełnia formularz, ja z szefową musiała przyjść, bo trzy skutery wynajęliśmy i są giga zadowoleni generalnie, bardzo miło. Śmiesznie, ale miło. Tylko że mamy masaż za 10 minut. Myśleliśmy, że jeszcze zwiedzimy miasto, a musimy być zaraz na masażu. A jeszcze muszę wypłacić siano na masaż. No, więc tak kurde ciasno czasowo. Idziemy po helmet, widzowie. Ale mamy wybór.
Ja się boję, że to są takie helmety, co były po 80-100K, nie? Czyli 25 zł.
Nie no, te w miarę porządnie wyglądają. Te są w miarę stare porządne, te białe. Serio nie są złej jakości. W Tajlandii i Wietnamie były dużo gorsze, stare, takie plastiki tandetne.
Tak? Okej. Okay. Spoko. Nie, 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 nie.
Jest luks. O wow, <laughs> tego nie było. Lecimy, widzowie!
Okay, come on, bro.
Thank you, thank you!
Thank you.
Ej, zobaczmy, ile to ma mocy. Trzymasz kamerę?
Tak.
Ej, nawet, nawet, spoko jest. Się dobrze siedzi we dwójkę. Jedziemy szybko do bankomatu i potem od razu na masaż. Przyjechaliśmy do sklepu, do bankomatu. Mam nadzieję, że to jest bankomat, bo na mapie pokazywało, tylko nie miało opinii. Super w skuterze też jest to, że sobie parkujesz to tak naprawdę wszędzie, nie? Sprawdźmy, czy to jest ATM w ogóle. Nie działa. Nie spoko. Dobra, zapłacimy jakoś PayPalem za masaż. Wracamy. Wróciliśmy, masażystki już są.
Jak masaż?
To był mój pierwszy masaż w życiu.
Serio?
Tak.
A nie byłeś z nami w Wietnamie? A ty z nami nie byłeś.
Nie, nie, nie. W Wietnamie nie przyszedłem na masaż, no.
Okej. No.
To był mój pierwszy masaż w życiu. Wow. Każdy potrzebuje to przeżyć, serio. Pani wjechała mi palcem w takie miejsca w plecach, o których nawet nie miałem pojęcia, że istnieją, stary. <laughs> Poprosiłem o taki mocniejszy masaż i kurwa go dostałem, nie? Bo po prostu <clears throat> momentami mnie aż krzywiło z bólu, ale było świetnie, naprawdę 10 na 10, will do again, na pewno.
Super jest to, że te masaże tutaj, słuchajcie, kosztują 40-50 zł, nie? To jest piękne. Ja miałem masaż na dwie panie i to mnie kosztowało tam 60 zł akurat. I dodatkowo poprosiłem panie, żeby mi się skupiły na dłoniach i na stopach i to było tak świetne, że po prostu mam ochotę to powtórzyć.
Ja nie sądziłem, że masaż dłoni może być tak relaksujący, stary.
Tak, dłoń i stóp. Też stóp ci się podobał?
Tak, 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 jeszcze jak, no.
Masaż dłoni i stóp to jest po prostu coś niesamowitego. Dlatego zawsze ja proszę focus on hands and feet, no.
Mhm. No, na pewno to nie jest ostatni raz, jak bierzemy ten masaż. Nie ma opcji, stary.
Tak. Nie, bo w Polsce to kosztuje 600 zł.
To jest, no, a to jest taki relaks.
To, co ty miałeś. No.
To jest taki relaks za cztery dychy, nie? Jeszcze z przyjemnością po prostu dajesz pani drugie tyle, nie? Dosłownie, nie?
Tak, dokładnie.
Tipa, no. Jest super.
Jak masaż na dwie panie?
Nie podobał mi się.
Serio?
No, dla mnie był zbyt intensywny.
Okej.
Nie byłam w stanie się zrelaksować, bo cały czas coś się działo. Że po prostu za dużo się działo.
No to...
Ja lubię, jak jest, wiesz, rozmawiam już o tym z Aleksem, że ja lubię, jak na przykład pani robi nogi, to ja się skupiam na tych nogach. Pani robi plecy, ja się skupiam na tych plecach.
Okej.
Ja wolę mieć dłuższy masaż, ale na jedną osobę, niż krótszy na dwie.
Okej. To ciekawe. Ja wolę zdecydowanie na dwie.
Każdy ma swoje preferencje.
Dokładnie tak. Ogólnie dzisiaj troszkę nocne życie gotujemy sobie właśnie i patrzcie, co Alex kupił.
Wygląda to jak zgniłe truskawki. Obiera się to jak, no nie wiem co, jest twarda skorupka. Jak czosnek w sumie, no. I wygląda jak czosnek. To jest już obrane.
Patrzcie to. Czosnek XXL.
I teraz smakuj, bo już próbowałem. Dla ciebie.
Ej, to nawet jest do tego jak czosnek.
No, posmakuj pierwszy, ja się boję trochę. Ja nie wiem, czy może ufać Aleksowi.
Jest pyszne.
Smakuje jak agrest.
Będzie mi smakować?
Jak agrest? A nie jak truskawka trochę?
Jak agrest. Nie.
Weź.
Kwaśne, no.
O!
No. To
Ale
Ale śmieszne.
inne głosy.
Ej, ale giga dobre.
Jest mega dobre.
Jak zrobisz z tej strony, tej płaskie, to jest jak truskawka.
Jak smakuje?
A to nie ma smaku.
No może trochę.
zostaje takie coś na zębach od tego.
Patrzcie, jak to śmiesznie wygląda.
Ale satysfakcjonujące w jedzeniu w ogóle to jest.
Tak, bo to jest chrupiące. W ogóle nie spodziewasz się tej konsystencji i tego smaku.
No, fajne. A ja sobie właśnie gotuję aglio olio, ale na oleju. Ale to jest giga dobre. Smakuje mi to fest.
Pyszne.
Pyszne to jest.
Zapłaciłem za to całe 20 tysięcy, stary?
Czyli 4 zł jakoś.
4 złote za taką kiść.
Całe. Spoko. Widzowie, jest 1:30. Stwierdziliśmy, że idziemy na przejażdżkę na plażę.
Yes, sir, idziemy popływać.
Tak. Najwięcej wypadków na Bali jest nocą.
A my sobie jedziemy na przejażdżkę nocą. Ale będzie git, mamy porządny sprzęt. Yamaha, Yamaha.
Ty machasz, okej, ja też macham, ja macham.
<laughs> Ogólnie jedzie z nami nasz operator, który przejechał na skuterze w swoim życiu jakieś 500 metrów, z czego te 500 metrów przejechał przed chwilą na Bali, więc jest ciekawie. Stachu, kierunek wyłącz! O.
Okej. Ten jest mocniejszy fest!
Co?
Ten jest mocniejszy fest!
A, bo ty jedziesz tym nie swoim. No te skutery, które mamy, zasuwają naprawdę, są 155, ale powiem wam, że suną, patrzcie. Naprawdę jest dobrze. Powiem wam, że te wszystkie figurki tutaj w nocy wyglądają giga creepy. Strasznie dziwnie to wygląda. Masz wrażenie, że jesteś w jakimś takim horrorze, nie? Wiadomo, te figurki są oczywiście hinduskie, religijne, oni mają wiele bogów. No ale nie zmienia faktu, że wyglądają one przerażająco nocą. Jedziemy akurat ulicą, w której stoi tego po prostu pełno. Zaparkowaliśmy, bo chcemy wam coś pokazać i panowie od razu powiedzieli, że mamy do nich przyjść. Generalnie tutaj 29 marca jest święto i oni budują takie specyficzne posągi i oni będą te posągi palić, tak?
Z tego, co ja zrozumiałem, to... Bo ja już byłem w takiej jednej świątyni, gadałem sobie z ludźmi. Oni są w ogóle turbo przyjaźni, są mega mili. Mówili, że będą to palić 28 na jakimś takim alabalu, a potem 29 jest takie, wiesz, jest spokój, nie?
Okej, 28. Off.
Off.
No, internet tu się nawet wyłącza. Totalnie ludzie z prądu nie korzystają i tak dalej, także będzie ciekawie.
<laughs>
<laughs> What's that?
What is here?
What is that?
The name is Ogoh Ogoh.
Ogo, ogo.
Yeah.
No ale jak to jest ładnie zrobione w ogóle, co?
To jest z takimi detalami, robią to tak pięknie, tak ładnie, tylko po to, żeby to rozwalić po prostu 28, nie?
Niesamowite to jest. Pan nam właśnie opowiada, to jest zbudowane głównie z drewna. Budują to 3 miesiące i będą to palić, no. I tu właśnie kolejne powstaje, pan maluje w tle. To są dobrzy bogowie, a to jest zły Bóg. A dziecko nie wiadomo, czy jest dobre, czy jest złe. To jest taka tradycja. W ogóle tu sieciówką jest Circle K. Zazwyczaj najbardziej kojarzony z Azją 7-Eleven, no bo w Tajlandii są one popularne.
Mhm. W Tajlandii, w Wietnamie, wszędzie jest 7-Eleven.
Tak, a dokładnie tak. A tutaj w Korei Południowej też jest i tak dalej. A tutaj nie mamy 7-Eleven, tylko mamy Circle K'a i to nie są stacje benzynowe, tylko to są właśnie sklepy spożywcze.
Na Circle K tutaj nie dostaniecie paliwa w ogóle.
I hot dogów nie dostanie.
I hot dogów nie dostaniecie. Natomiast paliwo i hot dogi dostaniecie w każdym innym chyba sklepie.
Tak, dosłownie. Wow, tu dużo ludzi łowi ryby w ogóle. A ja chciałem sobie wejść tu wody dotknąć, nie będę im wody straszył.
Ja też nie spodziewałem się takiej w ogóle frekwencji tutaj na plaży, co?
No.
Na molo. To naprawdę dużo ludzi. Ktoś tu śpi, ktoś łowi ryby. Na papierze.
Ej, tu są pieniądze normalnie w ofierze złożone. Patrzcie to.
Siano. Dwa koła leży.
No.
Nie pytasz się, czy się z tobą nic nie stało?
Nie nagrałem tego, nic się nie stało?
Nie jest git, ale uwaga, jest mega ślisko.
Aleks się wywalił tak konkretnie. Ja chciałem dotknąć wody. To jest coś, czego ostatnio nie zrobiłem.
Ciepło jest
Cieplutka jak nie wiem. Wow.
Jest serio cieplutka.
Jest zajebista, aż bym wskoczył, nie? Zresztą co będziemy wam mówić, pokażemy wam po prostu, jak wygląda Circle K, moi kochani. Mam ochotę na coś do picia, więc akurat. Zobaczcie, tu macie jakieś gotowe dania. Tu typowo jak u nas pod ladą. Piwko. Ale w ogóle ciekawostka, wszystkie napoje gazowane, typu cola i tak dalej, są tutaj mniej gazowane niż u nas. Są takie dosłownie mało gazowane.
Ale też, co ciekawostka, na przykład cola nie jest wcale aż tak droga, porównując do innych takich sprowadzanych europejskich marek, nie?
Tak.
Cola w ogóle jest, mam wrażenie, wszędzie na świecie jest w miarę tania.
Bo ona jest wszędzie na świecie chyba produkowana po prostu, wiesz, wszędzie ma fabryki.
Tak.
A sobie wziąłem jakiś Green Sands Original Lime and Apple. Można powiedzieć, że taka nasza żabka trochę. Udało się wrócić do domu, jest 3:18, także idziemy spać. Widzimy się jutro. Cześć.